Ceramizator i Mazda MX-5 z przebiegiem zaledwie 11 tysięcy kilometrów. Zapytacie mnie, o co chodzi z tą ceramiką? A chodzi o to, by przedłużyć żywotność silnika. Ceramizator jest produktem, który został przebadany przez Przemysłowy Instytut Motoryzacji, przez co jest to produkt pewny i możemy zaufać jego działaniu. Więc co, bierzemy się za aplikację. Zanim zaczniemy aplikację, zwróćcie uwagę na opakowanie. Można zauważyć, że jest ono wyposażone w hologram. Dodatkowo jest to produkt polski, także patriotycznie. Aplikacja jest naprawdę prosta. Otwieramy nasze opakowanie, wyciągamy aplikator, który znajduje się wewnątrz. Jest on w formie strzykawki. No i co? Otwieramy koreczek. Silnik, pamiętajcie, musi być ciepły. I tutaj wstrzykujemy całą zawartość do środka. Zamykamy korek. Tym oto sposobem mamy zabezpieczony silnik. Teraz przejedziemy 1000 km. Wtedy zacznie to działać w 100%, bo nie jest to środek, który działa natychmiastowo, musi się on dobrze zmieszać z olejem. A tutaj macie wyniki badań laboratoryjnych.